Nikodem Dyzma, bezrobotny. Bezmyślnie błąka się po ulicach Warszawy, choć bolą go nogi. Przechodząc obok wędzarni, skąd zalatuje nęcący zapach kiełbasy, wstrzymuje oddech. Stara się odwracać głowę od okien sklepów spożywczych, a jednak głód nie daje o sobie zapomnieć. Chyba niejasno zdawał sobie sprawę z faktu, że żadne pomyślniejsze perspektywy dlań nie istnieją. Czy go to przerażało? Bynajmniej. Psychika Nikodema Dyzmy pozbawiona była na szczęście elementu wyobraźni. W poszukiwaniu strawy znajduje na ulicy wykwintną kopertę z czerpanego papieru. Skupiając całą swoją uwagę, Dyzma próbuje odczytać pismo.
Prezes Rady Ministrów ma zaszczyt zaprosić J W pana o łaskawe wzięcie udziału w, w raucie, który wydaje dnia piętnastego lipca R B o godzinie ósmej wieczór w dolnych salonach Hotelu Europejskiego ku uczczeniu przyjazdu J E kanclerza Republiki Austriackiej. Strój balowy, ordery.
W pierwszej chwili pomyślał o odniesieniu listu pod wskazany adres. Być może dadzą złotego lub dwa. Jednak głód przemaga. Jeść. Za wszelką cenę jeść. Niech sobie później wyrzucają za drzwi. Korona przecież z głowy nie spadnie. Zasięg jego przewidywań i planów nie przekraczał granic najbliższych dni. I tak jak ubiegły tydzień wegetował dzięki sprzedanemu zegarkowi, tak następny mógł przeżyć spieniężywszy frak i lakierki. Jeść, za wszelką cenę jeść.